Witam w kolejnym filmiku. Dotarliśmy w końcu do miejsca, które tak polecała, wspominała o nim Alicja. Mianowicie do ogrodu botanicznego, który okazuje się, że w sumie jest praktycznie nawet na terenie Gdyni. Jest to ogród jako w Marszewie. W sensie to była powiedzmy już, może to jest jakby pod Gdynią, nie wiem. W ogóle <laughs> ja już się nastawiałam, że już będę oceniać, czy sobie tutaj zakupię kartę roczną. Ale tu w ogóle nie ma sensu. To się okazało, że w ogóle wstęp jest bezpłatny. Pochodzimy, póki jeszcze otwarty. Myślę, że będę wpadać. Nawet nie wiedziałam, że to jest w ogóle miejsce bezpłatne. Ja czekałam, że tak powiem, z przyjazdem tutaj, to przyjechaliśmy razem. Czekałam, aż będzie taki fajny moment, żeby było warto kupić bilety, żeby było już dużo jakichś tam kwitnących rzeczy. Nie wiem, jak to do końca jest potwierane. Chyba, jak przeczytałam dobrze, jest do października końca. Także będzie można zaglądać. To jest w sumie nie aż tak daleko od nas. W sensie takie dosyć krótkie połączenie było. A przechodzę w ogóle w tej scenerii ogrodowej z pierwszymi wrażeniami odnośnie tygrysa. Tam w tym filmiku, jak siedzieliśmy na ławce, rozmawialiśmy trochę o tej kwestii nowości zoologist tygrysa. Teraz wspomniałam, że pewnie skóra. Skóry tak nie było, bo te nasiona marchwi. Muszę powiedzieć, że pierwsze zetknięcie z tygrysem to jest to marchewkowość, ładna marchewkowość, ale po chwili faktycznie pojawia się skóra, nie jakaś taka ostra, mocna, animalistyczna, nie jakaś taka zoologistowa, brudna, nie jakaś taka chemikaliowa jak w T-Rexie. Także taka ładna skóra, w ogóle nie powiązana z zamszem i ta marchewkowość. Także takie testy próbki tygrysa. Ładna nowość, nieproblematyczna nowość, charakterna nowość. Wydaje mi się, że to jest taka zabawa tematem tygrys skóra plus marchewka w sensie jego pomarańczowe paski. Tak podejrzewam. Darek stwierdził, że to bardziej powinien być jakiś królik, a propos tej mocno zaznaczonej marchewki początkowej.